On 11 listopad 2025 roku, godzina 10:45 rano, w szpitalu Memorial w San Diego stoi młody lekarz w biurze dyrektora, łzy spływają po jej twarzy. Przeprowadziłaś operację bez zezwolenia? Jesteś zwolniona. Jej głos drży. Zrobiłam to, bo pacjent umierał. Ton dyrektora jest lodowaty. Wynoś się, zanim wezwę ochronę. Wychodzi na korytarz, głowa opuszczona, koledzy patrzą z żalem, ale 5 minut później łopaty wirnika wstrząsają całym budynkiem. Wszyscy patrzą w górę. Na dachu picha. Ląduje helikopter marynarki wojennej. Oficer wyskakuje, krzycząc: potrzebuję natychmiast doktor Amelii Grant. Cały szpital milknie. Doktor Amelia Grant, 32-letnia młoda rezydentka, była korpusmanem marynarki wojennej, teraz na służbie cywilnej w szpitalu Memorial. Doktor Richard Owens, dyrektor szpitala, sztywny i nieugięty, wierzy, że protokoły są ważniejsze od ludzi. Porucznik James Miller, 38-letni oficer Navy SEAL, dawny pacjent Amelii, który przeżył na polu bitwy dzięki niej. Amelia kiedyś była ratownikiem bojowym w bazie lotniczej w Kandaharze w Afganistanie. Po eksplozji, która zraniła dziesiątki żołnierzy, sama przeprowadziła operację na Jamesie Millerze bez nadzoru lekarza. Gdy wróciła do domu, opuściła służbę wojskową, chcąc zacząć od nowa jako cywilny lekarz. Ale środowiska szpitalne różniły się od pól bitewnych. Wszystko było związane protokołami, papierologią i hierarchiami. Jej koledzy ciągle oceniali ją jako impulsywną, nieszanującą systemu. Pewnego ranka podczas zmiany alarmowej starszy pacjent doznał zatrzymania krążenia. Lekarz dyżurny jeszcze nie przyjechał. Amelia zobaczyła, jak zatrzymuje się puls. Natychmiast zdecydowała się na otwartą masaż serca, procedurę rzadko dozwoloną bez zezwolenia. Serce zaczęło bić, pacjent przeżył. Ale doktor Owens spojrzał na nią z furią w oczach. Naraziłaś protokół na szwank. Właśnie uratowałam życie. Nikt cię o to nie prosił. Tego popołudnia podpisał jej papiery zwolnienia. Pakowała rzeczy bez słowa, ręce poruszały się mechanicznie, stetoskop do torby, odpinanie plakietki z nazwiskiem od smyczy. Młoda stażystka podeszła. Doktor Grant, to co zrobiłaś, było niesamowite. Ten mężczyzna żyje dzięki tobie, a ja jestem bez pracy. Odpowiedziała smutnym uśmiechem. To niesprawiedliwe. Sprawiedliwość nie istnieje w biurokracji, tylko reguły. Przeszedł przez oddział ratunkowy po raz ostatni. Pacjenci, których leczyła przez ostatni rok, machali na pożegnanie. Niektórzy nawet nie wiedzieli, że właśnie została zwolniona. W szatni usiadła sama na chwilę, wpatrując się w biały kitel wiszący na haku. Kitiel, który nosiła z dumą, symbolizujący wszystko, dlaczego pracowała od opuszczenia wojska. Telefon zabrzęczał. SMS od matki. Jak twój dzień, kochanie? Napisała. Zwykły dzień w raju.
Nie mogła jej powiedzieć jeszcze, nie zanim nie wymyśli, co dalej. Gdy szła do wyjścia, dr Owens pojawił się na korytarzu, otoczony dwoma administratorami. Doktor Grant, chce być jasny. To nie osobiste, to o utrzymanie standardów. Zatrzymała się, odwróciła twarzą do niego. Standardów czy kontroli? Bo z mojej perspektywy to wygląda inaczej. Nie możesz robić, co ci się podoba, kiedy chcesz, a ty nie możesz pozwolić ludziom umierać, czekając na pozwolenie na ratowanie? Jego twarz poczerwieniała. Rozmowa skończona. Skinęła głową. Tak, jest. Na zewnątrz zaczął padać deszcz. Stała pod daszkiem, patrząc, jak przyjeżdżają i odjeżdżają karetki. To był jej świat. Chaos, pilność, decyzje w ułamku sekundy, które oznaczały życie lub śmierć. A właśnie została z niego wyrzucona. Strażnik, którego znała, podszedł. Dok, przykro mi z powodu tego, co się stało. Dzięki, Markus. Ten facet, którego uratowałaś dziś rano, to wujek mojej żony. Dałaś naszej rodzinie więcej czasu z nim. To ważniejsze niż jakakolwiek reguła. Uśmiechnęła się przez łzy. Powiedz mu, żebym dbała o siebie. Powiem. I Dok, jesteś jedną z dobrych. Nie pozwól im sprawić, że zapomnisz. Poszła do samochodu, usiadła za kierownicą i wreszcie pozwoliła sobie zapłakać. Nie z żalu, ale z wyczerpania, z lat walki o udowodnienie, że należy, tylko po to, by jej powiedzieć, że nie. Jej wojskowe psy powieszone na lusterku wstecznym brzęczały cicho na wietrze przez otwarte okno. Szepnęła do nich, do pamięci o tym, kim kiedyś była. Czy podjęłam właściwy wybór, odchodząc? Deszcz nasilił się, bębniąc o dach samochodu. Siedziała tam 10 minut, pozwalając ciężarowi dnia osadzić się na ramionach. Telefon zadzwonił, nieznany numer. Prawie nie odebrała, ale coś ją skłoniło. Doktor Grant? Kobiecy głos drżący z emocji. Tak, to Margaret Chen. Uratowałaś mojego męża dziś rano, pacjenta z zatrzymaniem krążenia. Oddech Amelii zamarł. Jak się ma? Jest przytomny, mówi. Poprosił, żebym cię znalazła i podziękował. Głos kobiety się załamał. Oddałaś mi męża, naszym dzieciom ojca. Nie obchodzi mnie, co mówią inni. Jesteś bohaterką. Amelia zamknęła oczy. Łzy płynęły swobodnie. Powiedz mu, by odpoczywał, by słuchał zaleceń lekarza. Powiem. I doktor, dziękuję. Dziękuję, że byłaś odważna. Połączenie się skończyło. Amelia siedziała w ciszy, te słowa echo w jej umyśle. Dziękuję, że byłaś odważna. Świadectwo świadka. Pielęgniarka później powiedziała, że odeszła cicho, niosąc tylko plakietkę z nazwiskiem, bez płaczu, bez kłótni. Po prostu pochyliła głowę i powiedziała: mam nadzieję, że przeżyją. To wszystko, co ją obchodziło. Decyzja o ratowaniu życia i odwaga, która wstrząsa całym systemem.
Gdy Amelia przeszła przez bramy szpitala, deszcz przemoczył jej fartuch. Usiadła na schodach na zewnątrz, ręce wciąż poplamione zaschniętą krwią z porannej procedury. Może nie należę nigdzie. Nagle huk wirników helikoptera nad głową. Szary UH-60 Black Hawk opadł na dach szpitala. Strażnicy rozbiegli się, wszyscy spojrzeli w szoku w górę. Z kabiny helikoptera wyszedł James Miller, teraz porucznik Navy SEAL, z dwoma innymi oficerami. Krzyknął do radia: czy doktor Amelia Grant jest tu? Lekarze wskazali gorączkowo, została właśnie zwolniona. Warknął, to ją sprowadźcie z powrotem, natychmiast. Gdy Amelię eskortowano na dach, stała zamarła w niedowierzaniu. James, co się dzieje? Helikopter spadł na morze, pilot ma połamane żebra, ciężki uraz klatki piersiowej. Potrzebujemy ratownika bojowego z doświadczeniem w terenie. I znam tylko jedną osobę, która się kwalifikuje. Głos Owensa zatrzeszczał przez radio z jego biura. Ona już tu nie pracuje. James odpowiedział stanowczo. Panie, to wojskowa rekwizycja. Doktor Grant jest aktywowana pod protokołami awaryjnymi marynarki. Amelia wspięła się do helikoptera, przypięła uprząż bezpieczeństwa, oczy nagle ostre i skupione. Gdy wirniki przyspieszyły, spojrzała wstecz na szpital. Miejsce, które właśnie ją odrzuciło. Wrócę, ale nie po to, by przepraszać. Helikopter wzleciał. Przez okna widziała, jak lekarze, pielęgniarki i pacjenci tłoczą się przy drzwiach dostępu na dach, patrząc, jak znika w szarym niebie. W kabinie James podał jej zestaw medyczny. Jak za dawnych czasów. Dawne czasy nie obejmowały zwolnienia godzinę przed wyjazdem, powiedziała z napiętym uśmiechem. Marynarka nie dba o szpitalną politykę, dba o tych, którzy ratują życie pod presją. I to ty. Sprawdziła zapasy. Standardowy sprzęt medyczny bojowy, ale ograniczony, bez sali operacyjnej, bez zespołu wsparcia, bez technologii obrazowania. Jakie obrażenia? Pilot dostał odłamki w klatkę podczas awaryjnego lądowania. Stabilny, ale pogarsza się. Oficer medyczny na statku jest przytłoczony. Potrzebują kogoś z twoim doświadczeniem. Jak daleko? 40 mil morskich, 20 minut. Skinęła głową. Jej szkolenie wojskowe wróciło natychmiast. Cywilne wątpliwości, biurokratyczne lęki, wszystko wyparowało. To było to, co znała. To było miejsce, gdzie należała. Lecieli nad Pacyfikiem, fale kotłowały się poniżej. Przez headset słyszała radiowy ruch statku, pilny, desperacki. Black Hawk w drodze, ETA 15 minut. Stan pacjenta krytyczny. Gdy wylądowali na pokładzie lotniskowca, marynarze rzucili się im na spotkanie. Otaczała ich kontrolowana chaos wojskowej precyzji. Eskortowano ją do baju medycznego. Pilot leżał na stole, oddech ciężki, saturacja krwi spada. Oficer medyczny statku wyglądał na wyczerpanego. Doktor, próbowałem wszystkiego, tracimy go. Amelia zbadała ranę, penetrujący uraz klatki, możliwe tamponada serca. Widziała to wcześniej w Kandaharze.
Muszę otworzyć klatkę. Tu i teraz. Bez obrazowania, bez pełnego zespołu chirurgicznego? Nie mamy czasu na żadne z nich. Oficer medyczny zawahał się. Potem cofnął. Masz dowodzenie. Szybko się umyła, włożyła rękawiczki i zrobiła nacięcie. Procedura była delikatna, niebezpieczna. Jeden zły ruch mógł go zabić, ale jej ręce były pewne. Lata pamięci mięśniowej prowadziły ją. Odsączyła krew uciskającą serce, naprawiła nacięcie, ustabilizowała uszkodzona tkankę. 15 minut później wybrałam skupienie na tym, co trzeba zrobić, nie na tym, co mogłoby pójść źle. Marynarz skinął głową, chłonąc lekcję. Tymczasem z powrotem w szpitalu Memorial przyjeżdżały furgonetki stacji TV. Historia wybuchła. Zwolniona doktor ratuje pilota marynarki w awaryjnej operacji na lotniskowcu. Doktor Owens stał w biurze, patrząc na relację na żywo z lądowania helikoptera z powrotem w szpitalu, Amelii wychodzącej pod pełną salwą honorową od personelu marynarki. Telefon zadzwonił. To przewodniczący rady szpitala. Richard, musimy porozmawiać o twojej decyzji z rana. Na pokładzie lotniskowca reporter jakoś uzyskał dostęp i podszedł do Amelii. Doktor, masz coś do powiedzenia szpitalowi, który cię zwolnił? Zatrzymała się. Odpowiedziała ostrożnie. Nie żałuję ratowania życia. Żałuję tylko, że zapomnieli, po co wszyscy weszliśmy w medycynę. Klip stał się wiralem w ciągu godzin. Świadectwo świadka. Pielęgniarka wspomniała, że cały szpital pobiegł na dach, by patrzeć, jak wsiada do helikoptera. Dyrektor stał tam bez słowa po raz pierwszy. Widziałam, jak ktoś odlatuje i wszyscy pozostali pochylają głowy ze wstydu. Prawda ujawniona, a ta, którą upokorzono, staje się zbawicielką. 3 dni po ratunku Amelia otrzymała oficjalny list od sekretarza marynarki chwalący ją za niezwykłą odwagę w działaniu humanitarnym. Rada szpitala zwołała nadzwyczajne spotkanie, by zbadać decyzję Owensa o zwolnieniu. Lokalne i krajowe media podchwyciły historię. Doktor zwolniona za ratowanie pacjenta, potem ratuje pilota marynarki godziny później. Stała się nagłówkiem. Presja publiczna rosła. Grupy adwokackie pacjentów protestowały przed szpitalem Memorial. Dawni pacjenci, których leczyła, wychodzili z historiami o jej współczuciu i umiejętnościach. Doktor Owens został wezwany przed radę. Siedział sam przy długim stole naprzeciw 12 członków rady. Przewodniczący zaczął. Doktorze Owensie, możesz wyjaśnić racjonalność zwolnienia doktor Grant? Naraziła protokół, przeprowadziła procedurę bez zezwolenia lekarza dyżurnego. A pacjent przeżył, ale to nie o to chodzi? Dokładnie o to chodzi, doktorze. Pacjent przeżył, bo działała. Co by się stało, gdyby nie? Owens poruszył się nieswojo. Hipotetyki nie są istotne.
Członek rady przerwał. Mamy świadectwa od trzech pielęgniarek i dwóch lekarzy, którzy stwierdzają, że pacjent umarłby w minuty, gdyby doktor Grant nie interweniowała. Lekarz dyżurny utknął w korku. Nie było czasu. Powinna czekać, aż pacjent umrze. Pokój zamilkł. Inny członek rady pochylił się. Doktorze Owensie, ten szpital założono na zasadzie nie szkodzić, ale jest równie ważny dodatek. Zrób wszystko, co możliwe, by pomóc. Doktor Grant uosabiała tę zasadę. Ukaraliście ją za to. Chronię instytucje. Chroniliście biurokrację. To różnica. Spotkanie trwało 4 godziny. Na końcu dr Owens dostał wybór: zrezygnować z godnością lub być zwolnionym za przyczyną. Wybrał rezygnację. Następnego dnia rada zaprosiła Amelię z powrotem do szpitala. Nie jako rezydentkę, ale jako dyrektorkę medycyny ratunkowej. Stała w sali rady, patrząc na tych samych ludzi, którzy pozwolili na jej zwolnienie. Dlaczego miałabym wracać? Przewodniczący odpowiedział szczerze. Bo się myliliśmy. Bo ten szpital potrzebuje kogoś, kto pamięta, po co istniejemy. Bo pacjenci zasługują na coś lepszego niż to, co im daliśmy. A protokoły, przez które mnie zwolniono? Przepisujemy je. Wdrażamy to, co nazywamy protokołem Grant. W sytuacjach zagrażających życiu, gdy lekarze dyżurni są niedostępni, seniorzy rezydenci z doświadczeniem medycznym bojowym są upoważnieni do krytycznych decyzji. Rozważyła to. To nie o mnie. To o tym, by żaden lekarz nie musiał wybierać między życiem pacjenta a karierą. Dokładnie. Przyjęła stanowisko z jednym warunkiem. Pełna autonomia nad operacjami oddziału ratunkowego. Zgodzili się. Pierwszego dnia z powrotem personel ustawił się w korytarzach, klaszcząc, gdy przechodziła. Niektórzy płakali, inni salutowali na wojskowy sposób, czcząc jej służbę, ale nie wszyscy byli szczęśliwi. Grupa starszych lekarzy lojalnych wobec Owensa stała z tyłu ze skrzyżowanymi ramionami i sceptycznymi minami. Jedna z nich, dr Patricia Henderson, weteranka z 20-letnim stażem, podeszła po ceremonii powitania. Dr Grant, słowo? Amelia skinęła. Oczywiście. Weszły do pustego pokoju konsultacyjnego. Szanuję to, co zrobiłaś na tym lotniskowcu, naprawdę, ale musisz zrozumieć, ten szpital ma protokoły z powodu. Owens mógł być ostry, ale nie był całkowicie w błędzie. Amelia wysłuchała uważnie. Mów. Jeśli każdy lekarz zacznie podejmować jednostronne decyzje, będziemy mieć chaos. Medycyna wymaga porządku, hierarchii, konsensusu. A pacjenci wymagają lekarzy, którzy działają, gdy sekundy liczą się najbardziej. Doktor Henderson westchnęła. Jesteś młoda. Wciąż wierzysz, że możesz uratować wszystkich. Ale ta praca nauczy cię, że czasem, mimo naszych najlepszych wysiłków, ludzie umierają. I gdy umrą, to protokoły chronią nas przed odpowiedzialnością, pozwami, naszym własnym poczuciem winy. Amelia spojrzała jej prosto w oczy.
Doktor Henderson. Trzymałam umierających żołnierzy w ramionach, podejmowałam decyzje przy spadających moździerzach. Wiem, że ludzie umierają, ale nie umierają na mojej zmianie, bo bałam się działać lub martwiłam się papierami bardziej niż o ratowanie. Starsza lekarka przyjrzała się jej długo, potem jej wyraz twarzy złagodniał. Przypominasz mi siebie sprzed 30 lat, zanim system mnie zużył. Zamilkła. Nie pozwól, by to cię spotkało. Zachowaj ten ogień. Potrzebujemy go. Wyszła, zostawiając Amelię samą z tymi słowami. W nowym biurze znalazła oprawione zdjęcie na biurku. Marynarz, którego uratowała, teraz zdrowy, stojący z rodziną. Z notatką: dzięki tobie mogę patrzeć, jak rośnie moja córka. Dziękuję, że byłaś odważna. Twój dowódca Ryan Phillips. Tego wieczoru James odwiedził ją w szpitalu. Więc dyrektorka Grant ładnie brzmi. Czuję się dziwnie. Tydzień temu pakowałam rzeczy, a teraz kieruję oddziałem. Zapracowałaś na to. Nie przez jedną dramatyczną akcję, ale przez każdego pacjenta, za którego walczyłaś, za każdy raz, gdy wybrałaś słuszne, nawet kosztem siebie. Podeszła do okna, patrząc na światła miasta. Wiesz, co jest najtrudniejsze? Wybaczyć im, nie Owensowi. On wybrał. Ale wszystkim innym, którzy patrzyli, jak to robi i nic nie powiedzieli. Są ludźmi, bali się. Ja też się bałam. Ale i tak działałam. Dlatego jesteś inna. Dlatego jesteś liderką, której potrzebują. Odwróciła się do niego. Na lotniskowcu, operując tego pilota, nie myślałam o protokołach czy polityce. Myślałam tylko, ta osoba zasługuje na życie. To jedyne obliczenie, które się liczy. Witaj z powrotem w tym, czym medycyna powinna być. Następnego ranka zwołała zebranie całego personelu oddziału ratunkowego. 60 lekarzy, pielęgniarek i techników zebrało się. Nie jestem tu, by karać kogokolwiek za to, co się stało. Jestem, by budować coś lepszego, miejsce, gdzie możemy być zarówno doskonałymi, jak i współczującymi, gdzie protokoły służą pacjentom, nie odwrotnie. Starsza pielęgniarka podniosła rękę. Doktor Grant, co jeśli popełniamy błędy? Wtedy uczymy się z nich, ale popełniamy je, próbując ratować życie, nie chroniąc siebie. Inny lekarz zapytał, a administracja? Jeśli będą naciskać? Niech naciskają, bo na końcu każdej zmiany będziemy pytać siebie, czy zrobiliśmy wszystko możliwe dla naszych pacjentów? Jeśli tak, zrobiliśmy robotę. Wszystko inne to szum. Pokój zamilkł, potem ktoś zaczął klaskać, potem inny. Wkrótce cały oddział stał na nogach. Przez następny miesiąc oddział ratunkowy szpitala Memorial przeszedł transformację. Czasy reakcji poprawiły się, wskaźniki satysfakcji pacjentów wzrosły, a najważniejsze, zero pacjentów zmarło z powodu opóźnionego leczenia. Dr Owens tymczasem objął posadę w małej klinice w innym stanie. Jego reputacja nigdy się nie podniosła. Gdy jeden akt odwagi zmienia całą definicję systemu, co jest słuszne?
6 miesięcy po powrocie Amelii szpital Memorial wdrożył protokół Grant w całym systemie, nie tylko w medycynie ratunkowej. Polityka upoważniała profesjonalistów medycznych na wszystkich poziomach do podejmowania krytycznych decyzji, gdy stawką jest życie, bez lęku przed biurokratycznymi konsekwencjami. Szkoły medyczne w całym kraju zaczęły studiować przypadek. Harvard Medical School zaprosiła Amelię, by przemówiła o równoważeniu protokołów z opieką skoncentrowaną na pacjencie. Stojąc przed 200 przyszłymi lekarzami, podzieliła się historią. Dnia, gdy mnie zwolniono, myślałam, że moja kariera skończona. Ale nauczyłam się tego. Twoja kariera nie jest definiowana przez tytuł czy instytucję. Jest definiowana przez życia, które dotykasz i odwagę, którą pokazujesz, gdy wszystko jest na szali. Student podniósł rękę. Doktor Grant, co jeśli się mylimy? Co jeśli łamiemy protokół i pacjent i tak umrze? Zamilkła, rozważając. Wtedy żyjesz z tym. Ale oto co wiem, podejmowałam decyzje w ułamku sekundy, które uratowały życia. Podejmowałam też takie, które nie wyszły tak, jak chciałam. Różnica? Mogę spojrzeć sobie w lustro, bo próbowałam, walczyłam, nie pozwoliłam strachowi czy biurokracji decydować za mnie. Inny student zapytał, jak wiemy, kiedy złamać reguły? Nie łamiesz ich lekko. Łamiesz, gdy alternatywa to patrzenie, jak ktoś umiera. Gdy reguła służy instytucji, ale zdradza pacjenta, wtedy musisz wybrać, komu naprawdę. Z powrotem w Memorial kultura nadal ewoluowała. Młodzi lekarze czuli się upoważnieni, doświadczeni, odnaleźli odnowioną pasję. Pacjenci czuli się naprawdę zaopiekowani. Pewnego wieczoru starsza kobieta trafiła na oddział ratunkowy z bólem w klatce. Lekarz dyżurny był w operacji. Rezydent, młody lekarz prosto po szkoleniu, rozpoznał objawy masywnego zawału. W starym systemie czekałby. Pod protokołem Grant działał. Wykonał awaryjną cewnikowanie serca. Kobieta przeżyła. Gdy Amelia o tym usłyszała, odwiedziła młodego lekarza. Uratowałeś jej życie. Byłem przerażony, ale pamiętałem, co powiedziałaś. Protokoły służą pacjentom, nieodwrotnie. Zrobiłeś dokładnie słusznie. Oczy młodego lekarza wypełniły się łzami. Rok temu mógłbym zawahać się, czekać na zgodę i umarłaby. Ale dzięki temu, za co walczyłaś, miałem pewność, by działać. Ten moment skrystalizował wszystko dla Amelii. To już nie było tylko o niej. To było o stworzeniu kultury, gdzie następne pokolenie mogło być odważne bez kary. James odwiedził jej biuro późno w nocy, znajdując ją przeglądającą akta pacjentów. Wiesz, że jesteś już legendą? Zaśmiała się. Legenda, która wciąż pracuje na nocnych zmianach i pije okropną kawę szpitalną. Najlepszy rodzaj legendy. Odłożyła akta. Wiesz, co zabawne? Spędziłam tyle lat próbując wpasować się w system, przestrzegać reguł, zdobywać szacunek właściwą drogą. I dopiero gdy mnie wyrzucono, Zdałam sobie sprawę, że to system musi się zmienić, nie ja. System zawsze potrzebuje ludzi gotowych go kwestionować lub złamać całkowicie i zbudować coś lepszego. 3 miesiące w nowej roli Amelia otrzymała zaproszenie, by przemówić na corocznej konferencji Amerykańskiego Towarzystwa Medycznego. Temat: opieka skoncentrowana na pacjencie w medycynie ratunkowej. Stała za kulisami, nerwowa po raz pierwszy od miesięcy. To nie operacja, to polityka, perswazja, zmienianie umysłów na skalę krajową. Doktor Henderson znalazła ją tam. Poradzisz sobie, mów z serca jak do nas. A jeśli nie posłuchają? Wtedy są głupcami. Ale nie sądzę, by nie posłuchali. Masz coś, co większość lekarzy zapomniała. Zdolność do pamiętania, po co zaczęliśmy tę podróż. Amelia wyszła na scenę do uprzejmych oklasków. Spojrzała na setki lekarzy, administratorów, decydentów. Dzień dobry. Jestem doktor Amelia Grant i 3 miesiące temu zwolniono mnie za ratowanie życia pacjenta. Pokój zamilkł. Jeśli wierzysz, że przywództwo powinno inspirować, nie zastraszać, podziel się tą historią. Zmieńmy rozmowę o tym, co naprawdę znaczy odwaga w medycynie. Akt piąty. Dziedzictwo i lekcje. 600 słów. Gdy odwaga jednej osoby staje się dziedzictwem dla całego zawodu. 2 lata później Amelia stała na dachu szpitala Memorial, tym samym miejscu, gdzie wylądował helikopter marynarki tamtego dnia. Przekształcono go w lądowisko dla ewakuacji medycznych z tabliczką Lądowisko Grant, gdzie odwaga spotyka współczucie. Dotknęła zimnego metalu tabliczki, wspominając ten moment, gdy wszystko się zmieniło. James dołączył do niej, teraz komandor odwiedzający podczas urlopu, nazywają cię lekarką z helikoptera w kręgach marynarki. Mogłoby być gorzej, mogłoby być lepiej, ale to zasłużone. Patrzyli na San Diego, światła miasta migotały jak gwiazdy sprowadzone na ziemię. Czy kiedykolwiek żałujesz? Chaosu, kontrowersji, wszystkiego, przez co przeszłaś? Zapytał James. Pomyślała długo. Nie, bo ten pilot, którego uratowałam na lotniskowcu, przysłał mi zdjęcie w zeszłym miesiącu, piąte urodziny jego córki. Jest tam, uśmiechnięty, trzymając ją. Ten moment nie istnieje bez tamtego dnia. Każda decyzja, którą podjęłam, każda reguła, którą złamałam, każda konsekwencja, z jaką się zmierzyłam, wszystko doprowadziło do tego, że ta mała dziewczynka ma ojca na urodzinowym przyjęciu. To piekielne dziedzictwo. To nie o dziedzictwo, to o robieniu tego, co słuszne, gdy wszyscy patrzą i tego, co konieczne, gdy nikt nie patrzy. Pod nimi przyjechała karetka. Drzwi oddziału ratunkowego otworzyły się z hukiem, zespół traumy wybiegł. To był rytm życia tutaj, stały puls kryzysu i odpowiedzi, bólu i uzdrowienia. Muszę wracać, powiedziała. Oczywiście. Idź ratować życia, dok. Ruszyła do schodów, potem odwróciła się.
James, dziękuję za tamten dzień, za wiarę, że warto o mnie walczyć. Nie potrzebowałaś, bym walczył za ciebie. Potrzebowałaś tylko helikoptera. Reszta to ty. W oddziale ratunkowym panował kontrolowany chaos. Wypadek wielowozowy przyniósł sześciu pacjentów. Amelia poruszała się przez zorganizowany zamęt z spokojną precyzją, kierując zespołami, podejmując decyzje, będąc tam, gdzie była najbardziej potrzebna. Młody rezydent podbiegł spanikowany. Doktor Grant, pacjent numer 3 potrzebuje operacji natychmiast, ale sala operacyjna nie jest gotowa i nie wiem, czy... Amelia powiedziała spokojnie, co pacjent potrzebuje. Natychmiastowej interwencji, bo wykrwawi się. Wtedy wiesz, co robić. Poprę cię. Idź. Rezydent ruszył z nagłą pewnością. Godziny później, gdy chaos opadł i wszyscy sześciu pacjenci zostali ustabilizowani, Amelia usiadła w biurze. Na ścianie wisiały jej wyróżnienie marynarki, dyplom medyczny i zdjęcie z tamtego oryginalnego lądowania helikoptera. Wyjęła dziennik i napisała: Dziś patrzyłam, jak młody lekarz podejmuje decyzję ratującą życie bez wahania. Nie dlatego, że się nie bał, ale dlatego, że wiedział, że wahanie kosztuje życia. To budujemy. To ma znaczenie. Telefon zabrzęczał. SMS od nieznanego numeru. Doktor Grant, nie znasz mnie, ale uratowałaś mojego ojca na lotniskowcu 2 lata temu. Dziś prowadził mnie do ołtarza. Dziękuję za danie nam tego momentu. Wpatrywała się w wiadomość, łzy napływające do oczu. To było powodem. Zawsze tym było. Za oknem pojawił się kolejny helikopter w oddali. Światła ewakuacji medycznej błyskające. Uśmiechnęła się. Gdy słyszysz obracające się łopaty, czyjeś życie czeka. Wzięła płaszcz i ruszyła z powrotem do ER. Zawsze gotowa. Zawsze chętna. Zawsze tam. Jeśli wierzysz, że odwaga wciąż żyje w codziennych bohaterach, zasubskrybuj.